Dzień dobry, kochani, witam z kolejnym vlogu. Przychodzę do Was z takim zwykłym naszym popołudniem. E, przy okazji, e, małe info, będzie vlog z wyjazdu, ponieważ my teraz w weekend byliśmy na komunii u mojej siostry e, w Niemczech i stwierdziłam, że po prostu gdzieś tam zrobimy sobie e, mini vloga. Będzie to wszystko, tylko ja muszę przejrzeć materiały, zobaczyć co tam jest. Na pewno trochę będę chciała Wam dopowiedzieć w tym materiale jak przygotowałam się na bardzo długą trasę, która w efekcie my wyjechaliśmy stąd, było przed 13, a dojechaliśmy o 21, więc naprawdę bardzo długa trasa. I na pewno wam w tamtym filmie powiem, jak się przygotowałam do tego, żeby Piotrek był po prostu spokojny i dał radę przejechać całą tą trasę w jedną i w drugą stronę. No i to, że byliśmy we Frankfurcie, zrobimy sobie właśnie troszeczkę takiego innego vloga. Ale to będzie... Mam nadzieję, że już kolejny vlog. A dzisiaj przychodzę z takim normalnym naszym dniem. Na Was to nagrywam w środę, wy to prawdopodobnie widzicie w czwartek. A z racji, że lubicie, kiedy Wam pokazuję, co zamówiłam sobie w Avonie, to przychodzę do Was z mini, dosłownie mini chole, czyli co sobie zamówiłam. Yy, skończył się program, yy, który był styczeń do końca marca, i okazało się, że mam 200 punktów do wykorzystania. Więc wybrałam sobie e, dwa masła do ciała, to są chyba tak. E, butter Body. Tak, masło do ciała, kojące masło do ciała z ajarwedyjskim złotym mlekiem. I stwierdziłam, że sobie takie właśnie dwa mleczka wezmę. E, tam było po prostu, że 100 punktów i chyba 5,99 się dopłacało. Stwierdziłam, że kurczę, za taką kwotę to mogę sobie spokojnie zamówić. Więc mamy właśnie takie e, dwa masełka. Kazałam w końcu, to tylko sobie wyciągnęłam. Chyba sobie tylko wyciągnęłam. O, tak jest zwykła i to są chyba te w plastiku. Tak, to jest plastik. To są te w plastikowych opakowaniach. Kiedyś pamiętam, że były w szklanych. E, a przez to, że Avon teraz w ogóle zmienia tą szatę graficzną kosmetyków, e, właśnie z Planet Spa, no to oni teraz to wszystko, wiadomo, przydają albo jakieś tam gratisy dorzucają, albo do punktów, więc jest tego sporo. Z takich normalnych rzeczy katalogowych zamówiłam sobie tylko i wyłącznie, słuchajcie, szminkę. I to jest kolor Hydra Rose. I powiem Wam szczerze, że ona snobbietka nawet jeszcze nie wypróbowałam, więc chociaż na ręce polecimy. I pięknie. I trafiłam z kolorem. To jest bardzo taki przybliżony kolor do tego, co ja miałam z farmacji e, Natomiast jest, jest ciemniejszy. Jest zdecydowanie ciemniejszy. Mm, ale fajnie, bo w takiej tonacji i właśnie czegoś takiego szukałam. Więc super. Na pewno będę próbować i z czasem. Jeżeli będę go miała często na ustach, to znaczy, że mi się sprawdza. No ale to zobaczymy. Po ostatnio zamówiłam sobie błyszczyk, który okazał się być takim bulionem, że masakra, ale ładnie pachnie. No i mamy zestaw nowości. E, takie serum, były dwa opakowania. To jest serum. E, nie przeczytam Wam, słuchajcie tego. Nie przeczytam Wam tego, nie wiem, czy Wam tutaj sfokusuję, powinno. I właśnie dwa takie serum były, każdy ma po 10 ml. Normalnie w katalogu to jest z pompką duże, 30 ml. Natomiast właśnie my teraz w nowościach dostaliśmy po 10 ml dwa opakowania. Ja mam jedno, drugie oddałam sąsiadce, żeby albo ona, albo jej mama sobie wypróbowały. I do tego w zestawie również był krem pod oczy, który również zamierzam używać. Widzę, że to jest 15 ml. A w katalogu właśnie nie wiem, czy też jest 15, czy jest 30, ale. Co, co od razu przy pierwszym użyciu zauważyłam, to po pierwsze jest genialna konsystencja, bardzo ładnie, pięknie się wchłania, szybciutko i ma świetny aplikator, dzięki czemu wiadomo nie paćkamy tam nie wiadomo ile razy tym palcem do środka, tylko fajnie, bo sobie delikatnie, yy, widzicie, delikatnie nam wychodzi, sobie przekładamy na, na, pod oko i delikatnie wklepujemy i słuchajcie, rzeczywiście to się genialnie wchłania. Ja, to, to, co w ogóle jest fajne, że go w ogóle nie widać. Natomiast serum u mnie i mam mieszane uczucia. Chociaż podejrzewałam, że to jest akurat bardziej kwestia yy, mojej skóry. On, mam wrażenie, że tak fajnie ściąga tą twarz, że on niby jest ten yy, taki dziwny efekt ściągnięcia takiego delikatnego, ale takiego przyjemnego, nie takiego, nie, przy, nie takiego ostrego. A z drugiej strony wiem, że ja przez weekend nie używałam żadnej pielęgnacji oprócz mycia twarzy. Yy, więc. Podejrzewam, że to jest kwestia tego po prostu, że moja skóra była troszeczkę odwodniona i nie miała takiego nawilżenia jak normalnie na, na co dzień, więc to może być efekt tego właśnie ściągnięcia. Więc tyle, słuchajcie, tyle. Naprawdę, po prostu dwa masełka, krem pod oczy, serum, szmineczkę i to jest wszystko, co zamówiłam w kwietniowym katalogu. Zastanawiam się dlatego, że moja mama zamówiła sobie torebkę z Avonu i bardzo mi się spodobała. Mam... Kurczę, stówę kosztuje. Stówę kosztuje i bardzo mnie ta stowa boli i chyba sobie na nią nie pozwolę. A z drugiej strony podoba mi się też plecak w Airbnb w kolejnym katalogu. No i nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Może jednak zdecyduję się na tą torebkę, bo ona jest fajna taka. Hmm, pokaźna dosyć. Dosyć pokaźna, fajny, fajny kształt, więc może sobie jednak ją zamówię. Ale już nie w kwietniowym, tylko bardziej w majowym. I tyle, a teraz zapraszam Was na. I z nami, zwykły dzień, Wojtek zaraz jedzie do pracy, ja sobie z Piotkiem normalnie będę funkcjonowała. Nie chcę wam pokazywać w jakim stanie jest pokój teraz mojego dziecka, bo LEGO leży wszędzie. Faza na LEGO u Piotka jest naprawdę mocna. A ja się w końcu słuchajcie wzięłam za to, za co nie mogłam się już od dawna zabrać, muszę tylko to zaraz bardziej rozłożyć, bo tak nie powinno to być. omyłam w końcu pędzle, słuchajcie, Jezu, jak ja dawno już nie mam pędzli, to już masakra po prostu, więc rozkładam do końca pędzle, żeby tak właśnie nie były zbite. I cieszę się czystymi pędzlem. Dobra, stwierdziłam, że pokażę Wam, o którą mi chodziło torebkę. Chodziło mi o tą torebkę, że ta mi się podoba, i nad nią się mocno zastanawiam. Ona jest właśnie za stówkę. To jest katalog kwietniowy. Kwietniowy, 118 strona, ale ten plecak mi się też podoba, i to 119. Oj, widzę, że w tym katalogu jest też czarny plecak. To już mnie bardziej kusi. Tylko muszę sprawdzić wymiary, czy będzie mniej więcej takie wymiarowe jak ten, ten mój. Jeżeli tak, no to wtedy bym się bardziej skusiła, bo mój niestety zary już wygląda średnio. Dajcie znać, czy macie ten plecak albo tę torebkę i co o nich myślicie. Bo no mocno się nad nimi zastanawiam. Więc tak, to są te dwie rzeczy. Tutaj woda się właśnie ugotowała na kawkę i będę czytała idealna para Marcela Mossa. To jest kryminał, ale niestety tak trafiłam. Że niestety, z tego co kojarzę, to jest jego jedna z najgorszych książek, najgorzej ocenianych, e, dlatego że nie było tego, co ja chciałam przeczytać i powiem Wam, że nie pasuje mi pióro tego autora, tego pisarza. I mam mieszane uczucia. Mam bardzo mieszane uczucia, i myślę, że na pewno e, jak skończę tą książkę, to stwierdzę, czy chcę czytać więcej jego powieści, czy nie. Na chwilę obecną, jeżeli to byłby koniec tej powieści, to powiedziałabym nie, bo ja jestem w połowie. A tutaj na dobrą sprawę to jest po prostu jedno wielkie G. Porażka. Naprawdę porażka dla mnie w tym momencie. Yy, ta książka to jest takie dwie gwiazdki na dziesięć. Czyli jedna na pięć. Jest porażka z tą książką. Hej! Słuchajcie, przez dużo później. Wiecie, że mi w końcu nie otworzyłam tej książki. Kompletnie. Piotrek, miał dzisiaj dzień odreagowywania emocji z całego weekendu. Ciężki był ten dzień, dlatego też nie ma zbyt dużo materiału, ale i tak mam wszystko normalnie obrobię tego vloga i normalnie wam go Wam wrzucę. Nawet zaraz sobie tutaj przyniosę laptop i sobie go zmontuję. Tylko najpierw kąpiel. Najpierw... co to jest? Najpierw gorąca kąpiel, herbatka, relaksik. Też włączę zaraz sobie jakiś waniliowy olejek do nawilżacza powietrza. Muszę się zrelaksować. Ktoś powie... Ah, Czemu ten weekend ci tak zestresował? Słuchajcie, yy, jeszcze nie widzieliście tego vloga i zbyt dużo byście z niego nie wy wywnioskowali, dlaczego dla mnie był taki stres. Natomiast yy, ja żyję zupełnie inaczej niż moja rodzina, niż wiele ludzi na tym świecie. Yy, wszystko tak naprawdę jest ułożone pod zmiany Wojtka, tak żeby nam się dobrze funkcjonowało, żeby Wojtek. Był wyspany, żeby dobrze funkcjonował, bo jest są, które potrzebują przede wszystkim dużo snu. Mm, do tego wszystkiego mamy malutkie mieszkanków, w którym też musimy jakoś funkcjonować. No i właśnie, yy, cały czas zastanawiałam się. Aha, dobra, ciągnąć ten, ten wątek. Yy, słuchajcie. U nas jest tak, że my wstajemy koło godziny 5, 6, chodzimy spa Piotr chodzi spać koło godziny 17, 18. To jest taki nasz już stały tryb. Dlaczego? Dlatego, że kiedy Wojtek ma ranki, on już o godzinie 20 musi się położyć najpóźniej. To już jest czas, kiedy on tak naprawdę leży w łóżku, wycisza się i zasypia. Wstaje o 4. Przepraszam, ale strasznie używa. I. On staje o czwartej i jak on wychodzi około po godzinie 5, no to już po 5 pobudzi mi się Piotrek. Ja też nauczyłam się tak, że po prostu funkcjonuje jakby w tych godzinach i dzięki temu, że Piotrek chodzi o tej godzinie 17-18 spać, ja mam spokojnie czas dla siebie wieczorem. Ja mogę sobie poczytać książkę, ja sobie mogę poglądać YouTube'a, TikToka. Ja równie dobrze mogę zmontować dla Was vloga, tak jak na przykład za chwileczkę, tylko to zrobię, ja mogę sobie spokojnie się wykąpać, ja mogę sobie spokojnie dużo rzeczy zrobić w ciszy bez tego, żeby Piotrek mi skakał. W momencie, kiedy Piotrek widzi, że mam odpalony laptop, on chce do laptopa. W momencie, kiedy widzi odpaloną kamerę, on chce do kamery. Yy, nie chcę tracić czasu na siedzenie na telefonie, kiedy moje dziecko jest obok i chciałabym się z nim pobawić. To jest taki moment, kiedy to jest mój wieczór, po prostu to jest mój wieczór. Ktoś może powiedzieć, że jestem nienormalna albo że jestem samolubna, bo ja chcę mieć swój wieczór. Słuchajcie, ja siedzę z dzieckiem 24 godziny na dobę i uważam, że każda kobieta potrzebuje takich paru godzin dla siebie. I dlatego nam to pasuje. Kiedy Wojtek ma popołudniówki, tak na przykład teraz, dla niego nie ma większej różnicy, o której on Piotra chodzi spać, o której wstaje. Dlatego, że tak naprawdę, kiedy Piotrek wstaje, no to ja wstaję do niego, ja wszystko ogarnię sobie spokojnie. Jeszcze Wojtek może poleżeć w łóżku, Piotrek też raczej po nim nie skacze wtedy. A wieczorem po prostu go nie ma, tak? On normalnie jest w pracy. Natomiast kiedy Wojtek ma nocki, tu już zaczyna się troszeczkę komplikacja, dlatego że Wojtek wstaje, przychodzi do domu, zjeść zje na i o godzinie 7 idzie spać, staje około godziny 11-12. E, zazwyczaj jest tak, że do 12 nawet nie wstaje z łóżka, bo jest tak zmęczony. I o godzinie 7, i wiadomo, rano Piotrek normalnie jest aktywny, normalnie szaleje. Normalnie Wojtek go słyszy, pomimo tego, że ma zatyczki w uszach. No i o godzinie 17 Wojtek... Razem z Piotrkiem idą razem spać. Wojtek dzięki temu jeszcze sobie te 3 godziny spokojnie śpi. I e, to, to, że jest wtedy cisza, bo oni jest śpią, bardzo dużo pomaga Wojtkowi. My naprawdę długo dochodziliśmy do tego, jak to zrobić, żeby Wojtkowi było ok, ponieważ Wojtek o godzinie czwartej już w pracy. A od kiedy zaczął właśnie zasypiać o godzinie 17 z Piotrkiem, genialnie nam się to sprawdza. I teraz dochodzimy do meritum. Czyli to, że ja bardzo się stresowałam i na to dużo osób nie zwracało uwagę, żeby Piotr nie wstawał o godzinie piątej u mojej siostry. Dlatego, że tam będzie dużo ludzi, myśmy jechali 9 osób w busie, jedna dojeżdżała, więc 10 osób, plus ich czwórka, no było nas dużo w domu, Malut to normalne mieszkanie, normalna wielkość, ale wiadomo, no jakby tak Piotr o godzinie piątej wstał, a niektórzy siedzieli na przykład do północy, no to trochę średnio. Umówmy się. Dlatego wszystkiego jest taki, że on wstaje, on ma tak samo jak ja, my wstajemy i my od razu jesteśmy aktywni, my od razu coś robimy. Tu, tam, ciam. I Piotr, jakby nie patrzeć jest do tego przyzwyczajony. No i właśnie, pech chciał, że Wojtek miał nocki przed naszym wyjazdem. Więc Piotr chodził o godzinie 17 spać. Nie byłam w stanie go przesunąć. Eee, czy znaczy wiecie, no naopartego bym to zrobiła, no ale był w tym momencie Wojtek, tak? No, ale też nie chcę sobie pozwolić, ponieważ Wojtek prawie pół godziny jedzie po z pracy do domu i on też w każdym film mógłby zasnąć za kierownicą. No, umówmy się, no, chodzi tutaj bardziej o bezpieczeństwo. Mm, a raz nam zasną za kierownicą. No i właśnie yy, nie przestawiałam go i kiedy pojechaliśmy do miejsca to też wiadomo, próbowałam go ciągnąć dłużej. No i bardzo się stresowałam to, czy Piotrek mi nie wstanie o godzinie 5, czy on nie zacznie robić rozruby i tak w pierwszy dzień wstał wcześniej, bo wstało 11 po 7, no i to było wcześniej dla wszystkich, ale i tak było ok No i tak samo bałam się tego, jak przejedziemy tą trasę. Co nami była trasa, przed nami była trasa, która naprawdę trwała sporo godzin. W naszym przypadku jeszcze były przerwy, więc wiecie, no... Trzeba coś zrobić z takim trzylatkiem w busie przez 8 godzin, żeby nie zdenerwowało kierowcy, żeby osoby, które z nami jadą, miały ten komfort jazdy, no bo umówmy się, nie jest fajnie, kiedy jedziecie sobie busem i po prostu jakieś dziecko wam się wiecznie drze albo jest nieposłuszne. No jest to średnio komfortowe. Jakoś tą trasę trzeba razem przeżyć. Bez jakichś większych nerwów, dlatego ja też się bałam, jak to zrobić, jak zorganizować, analizowałam. co ja nawet poszłam do i wyposzczłam książki dla niego specjalnie. Ja miałam dla niego specjalne naklejki, ja naprawdę cudowałam. Ja nawet miałam bajki to nagrywane, ale o tym wszystkim będziecie mieć w kolejnym filmie. I to mnie niesamowicie stresowało, jak on przeżyje tę trasę czy będzie wystarczająco jedzenia. Piotrek też nie wszystko jej. jest olbrzymi problem z jego jedzeniem. Też musiałam się zastanowić, co, jak mniej więcej wszystko połączyć, żeby on cokolwiek tam w tych Niemczech jadł. I tak był niesamowity problem i praktycznie nikt nie to oprócz frytek, bo nawet na naleśniki nie tkną. Hmm. Więc robił się po prostu problem i ja się strasznie stresowałam tym. Strasznie się stresowałam tym, nie tyle tym, co będzie się tam działo, co trasą. To mnie najbardziej stresowało. Dlatego wszystkiego bardzo bałam się, że Piotr się nam może rozchorować przed tym wyjazdem. Wojtek nie dostałby urlopu, ponieważ już wcześniej to się dowiadywaliśmy, czy w razie czego jest możliwość wziąć urlopu. Od razu u Wojtka była informacja, że nie, nie ma takiej możliwości, że będzie to bardzo trudne, bardzo to dużo rzeczy skomplikuje i no nie są w stanie mu dać w tym momencie urlopu. Bo ja na początku było powiedziane, że lecę sama, bo mieliśmy w ogóle z moją mamą lecieć samolotem. To jest kolejna akcja, która mnie strasznie stresowała. No, więc wiedziałam, że nie zostanie urlopu. Skoro nie zostanie urlopu, a miał nocki i miał ten, w dzień naszego przyjazdu miał południówkę, no to wiedziałam, że są dwie opcje: albo zostaje ja, i w tym momencie już nie niejedno na, na chrzest mojej sześnicy, a druga opcja jest taka, że obarczamy sąsiadów, a mój Piotrek nie zasnąłby u sąsiadów, i tu już po prostu było wszystko skreślone, musiałabym zostać ja, więc bardzo dbałam o to, żeby Piotrek mi się nie rozchorował. Już naprawdę w pewnym momencie, jak tylko zobaczyłam u niego kaderek, od razu w niego wcisnęłam groplinozin. Bo się tak bardzo tego bałam, że on się rozłoży. E, bo wiedziałam, że po prostu ja nie pojadę wtedy. Tak samo było z transportem. Najpierw była opcja, że jeździmy samolotem, później była opcja, że okazało się, że tam są jakieś strajki, więc jedziemy pociągiem. Znowu nie jedziemy pociągiem. Tu w międzyczasie wyszło, że nie jedziemy we dwie, tylko musimy mieć Piotrka za sobą. I z się komplikację komplikacja. I prawo, w w ostatnie pół roku to ja byłam tak zestresowana. Ja nie byłam w stanie myśleć o niczym. Ja miałam tyle pomysłów na filmy. Między innymi przez to też padł e, projekt z oszczędzaniem. I po prostu... Pff, wszystko mi rozwaliło to. No ale to też jest to, że ja bardzo się przejmuję wieloma rzeczami, bardzo takimi organizacyjnymi, czy wszystko będzie dobrze i tak dalej. Też patrzę na innych ludzi, nie patrzę tylko na siebie, tylko patrzę też na innych ludzi, czy to będzie okej, okay, że, no, że on w każdej chwili może krzyknąć, może zrobić awanturę, może z, naprawdę być jazda bez trzymanki. A do tego wszystkiego pierwsza, daleka trasa, gdzie Piotr nie ma pampersa. I bałam się, że ona zacznie chcieć co chwilę siku, że nie będzie gdzie można zatrzymać się, więc no ja miałam kombo po prostu w głowie, słuchajcie, ja miałam takie kombo. I ja ostatnich pół roku użyłam tylko i wyłącznie tym, że będzie ta komunia. Masakra po prostu. W tym momencie czuję, jak to całe powietrze ze mnie schodzi, a powiem Wam szczerze, że nawet wczoraj, jak tylko Piotr poszedł spać, to pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, to otworzyłam zeszyt i zaczęłam pisać pomysły i to, co chcę zawrzeć w konkretnym filmie, jeżeli chodzi o oszczędzanie. Ja wczoraj rozpisałam 10 filmów. Poetek sobie potem ma zabrać Piotrka na rower i ja mam sobie po prostu z 2-3 filmy ponagrywać. Od razu je będę montować i od razu je będę wrzucać na zaplanowanie, że automatycznie Wam się to będzie pokazywać, a chcę z tym ruszyć od maja z powrotem. Mega mnie to stresowało, słuchajcie, ja, ja czuję jak ze mnie ten powietrze wychodzi, dlatego potrzebuję po prostu gorącą kąpiel za chwileczkę sobie zrobić, żeby to wszystko ze mnie zeszło, ja po prostu byłam jednym wielkim kłębkiem nerwów, ja się co chwilę kłóciłam z Wojtkiem Wojtek do mnie mówi odpuść, uspokój się, spokojnie, nie, ja cisłam to w sobie, ale już jest dobrze. Maja jest po komunii, my jesteśmy już z powrotem tutaj, mogę spokojnie stwierdzić, że Piotrek przepięknie przyjechał trasę, przepięknie wszystko się okazało, że było wszystko dobrze. Jestem z niego dumna. Naprawdę jestem z niego dumna. Nieraz mu powiedziałam, że jestem z niego dumna, bo. po prostu wiem, że dzieci są różne. Wiedziałam, że może różnie na to wszystko zareagować. Ale mimo wszystko daliśmy radę i jestem z niego niesamowicie dumna. Dobra, koniec tego. Bo już się popłakałam. Idę się kąpać, żeby te wszystkie emocje ze mnie zeszły. O. No właśnie. Bo trzeba iść do przodu i musi być wszystko dobrze. Dobrze się wszystko skończyło i musi być dobrze. Nie? Musi być. Dobra, wracamy do wypas z vlogami. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić to regularnie. Kolejnym vlogiem powinien być właśnie vlog z wyjazdu razem z takimi moimi dopowiedzeniami, co myślę o tym wszystkim, jak to wszystko wyszło i tak dalej, jak przygotowywałam się do tego dokładnie, a teraz właśnie z takim zapłakaniem, ale szczęśliwym zapłakaniem, z uśmiechem Ko kończę tego vloga i dziękuję wam bardzo za dzisiaj i mam nadzieję, że widzimy, widzicie, i ja już nie umiem mówić, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym vlogu, trzymajcie się, pa pa.